Siemanko, z tej strony ja Szymojad i dzisiaj będziemy nagrywać Flappy Birda. No więc zaczynajmy. Okej. Rura wysoko? Okej. Trafiłem. Okej. Dobrze. Żyję. Okej. Okay. To było ciężko. Jak ja to przeżyłem? Okej. Dobra. Lecimy dalej. Oj. Dobra. Ale było blisko, mój Boże. Ojaj. Zł- srebrny medal. Fajnie. Okej. Lecimy. No nie. <sighs> Mi czasami może źle iść, bo od... No niedługo mam Flappy Birda. Okej. Okay. Nie wiem, ile filmik będzie trwał. Coś mi źle idzie w tego Flappy Birda. Znaczy wtedy mi dobrze szło, bo miałem dwadzieścia punktów. Ale teraz to mi źle idzie. Okej. Teraz już... No nie. Znowu spadłem. Te rury trochę wyglądają jak rury z Mario. Tak trochę. Nie wiem. Dobra. Skupię się bardziej na grze niż na gadaniu teraz. Więc mogę przez chwilę nie gadać. Po prostu się skupię. Będę się skupiał na grze. Ale też będę się starał do was coś mówić. Flappy Birda ogólnie mam jakieś... Jakieś trzy dni może? Max? Może dwa? Albo trzy. Okej, teraz dobrze mi szło. Bo miałem srebrny medal. No nie, znowu tak. Bo czasami mi dobrze idzie, a czasami mi tak gorzej idzie. Czasami mi widzie, idzie tak jakby lepiej. Widzieliście, że dwadzieścia sześć tam miałem, a czasami mi idzie, że mam jeden, dwa, albo jakoś tak.
Okej. Dalej. Klikamy. A, i spadłem. No dobra, ale s-, s-, chociaż brązowy medal. Okej. Aj, za dużo razy kliknąłem. Ogólnie ten ptak wygląda tak jakoś śmiesznie. Tak jakby, nie wiem, ma takie wielkie usta i wielkie oczy. I takie małe skrzydełka. A ma takie wielkie usta. Jego usta są chyba większe niż skrzydła. Więc ja nie wiem, jak on lata. W ogóle jak ptak może mieć usta? Czy to jest dziób? Okej. Nie wiem, czy to są usta, czy to jest dziób. To są chyba... Nie wiem, dobra, nie zajmijmy się tym, tylko zajmujmy się nagraniem. Okej, dziesięć, czyli jest już na pewno medal, oj, brązowy, chciałem powiedzieć. No bo był brązowy. Dobra, jeden, dwa, trzy, okej, dobra. Lecimy. Aj, za wysoko. Myślałam, że będzie srebrny. No dobra. Znaczy srebrny, co ja mówię? Brązowy. <laughs> Przepraszam, pomyliło mi się. Okej. Może teraz będzie brązowy. Fajnie by było. Jakby chociaż był brązowy, no bo... Okej, jest brązowy. Może nawet będzie srebrny, jakby był srebrny. A jakbym był, miał diamentowy na filmie, to by było fajnie. Chociaż nie wiem, jaki jest diamentowy. Chyba diamentowy jest za jakieś sześćdziesiąt. To jest bardzo dużo. Okej, mamy srebrny już. Aj, srebrny. Mm. No nie! Ja tak często mam, że za, na te takie krawędzie jakby zahaczam o te krawędzie tutaj, że sam jakby bok. O ten bok tak bardzo bok. Bardzo często tak zahaczam właśnie. Nie wiem dlaczego, ale tak jakoś mam. Że bardzo często zahaczam o ten tutaj bok. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Po prostu krawędź tą taką. Okej, yy, brązowy medal.
Okej, dobra, pięć, sześć, lecimy dalej. Będzie chyba brązowy. Dobra, jest brązowy. jedenaście, no dobra. Mogło być lepiej, ale też nie było najgorzej. Dobra, okej. Aj. Właśnie o tym mówiłem, że tak na krawędziach najczęściej zahaczam. O krawędzi najczęściej zahaczam. No właśnie tak jak teraz. Bardzo często tak mi się zdarza. Okej, pięć. Może będzie chociaż ten brązowy. Okej, jest brązowy. Jakby był złoty chociaż raz, to by było fajnie. Może będzie srebrny, jakby był złoty. Okej, jest srebrny. No nie, było tak blisko złotego. No ale okej, i tak dobrze, bo srebrny. Okej, rura pierwsza, druga, trzecia. A, mm, a, okej, lecimy. Dwa, trzy. Dobra, dalej. Aj, ale jest nie srebrny. Mi się myli, brązowy był. No nie. Muszę zobaczyć, ile już nagranie trwa, bo żeby nie trwało powyżej dziesięciu minut. osiem czterdzieści. Dobra, to jeszcze, jeszcze powiedzmy dwie rundki i kończymy, bo nie chcę, żeby trwało to za długo.
I teraz będzie ostatnia na dzisiaj. Yy, napiszcie w komentarzu, czy chcecie jeszcze Flappy Birda, bo ja mogę nagrać Flappy Birda. Yy, więc no. Okej, to była ostatnia rundka. I to by było na tyle w tym odcinku. Yy, no i pa!